Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko. Dzisiaj, jak widzicie, z królikami tutaj na tapecie. Hmm, chciałbym Wam opowiedzieć o dziesięciu rzeczach, które musicie wiedzieć, y, powinniście wiedzieć, które ja, jeżeli bym wiedział, zanim zacząłem biznes fotograficzny, moje życie byłoby dużo łatwiejsze, to życie fotograficzne inaczej. Może nie miałbym tyle przygód, nie musiałbym pukać do tylu drzwi, nie musiałbym wyważać ich, e, tylko otwierałbym je na spokojnie lub też e, zostałyby otwarte przede mną. E, dlaczego? Zapraszam. dziesięć rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim rozpoczniesz swój biznes fotografii ślubnej. Numer jeden. Pracuj bezpłatnie. Nie bój się pracować bezpłatnie, nie bój się e, pracować e, bez zapłaty. Nie jest to nic złego, jeżeli wiesz, dlaczego to robisz. E, specjalnie przewrotnie mówię bezpłatnie, a nie za darmo. Mm, nie pracuj za darmo. Jeżeli musisz, pracuj bezpłatnie. Jeżeli wiesz, dlaczego to robisz, jeżeli masz w tym cel, jeżeli jest to po to, ażebyś zbudował swoje portfolio, po to, ażeby pozyskać klienta, żeby zrobić komuś przysługę, yy, która może procentować w przyszłości, żeby zrobić komuś przyjemność, żeby, yy, tak jak powiedziałem na samym początku, zbudować swoje portfolio, yy, czyli zainteresować, zrobić coś, co będzie procentować w przyszłości, żebyś mógł zainteresować przyszłych potencjalnych klientów, nabyć, nabrać doświadczenia, zobaczyć, jak to się robi, pomóc wejść w pewne kręgi. Nie bój się pracować bezpłatnie. Niekoniecznie to musi być zapłatą. Zapłatą będzie to, co zobaczysz, czego się nauczysz, jakie doświadczenie zdobędziesz, kontakty, portfolio, które zbudujesz, drzwi, które zostaną przed tobą otwarte, możliwości, które zobaczysz. Nie bój się pracować, pracować bezpłatnie. Punkt numer dwa. I to będzie <laughs> zaprzeczenie dokładnie tego, co powiedziałem przed chwilą. Nie pracuj bezpłatnie. Dlaczego? Musisz widzieć limit, musisz wiedzieć, w którym momencie przestać pracować bezpłatnie. Musisz wiedzieć, w którym momencie powiedzieć basta. To jest właśnie to, że nie chcę pracować bezpłatnie, że już napracowałem się bezpłatnie i teraz ta cena będzie wynosić tyle. Nawet nie bój się nawet mówić to klientom, czy też osobom, którym właśnie zrobiłeś coś bezpłatnie. Nie bój się również mówić, dlaczego zrobiłeś dla nich bezpłatnie, a teraz nie będzie to bezpłatnie, lub też dlaczego teraz cena wynosi tyle. Jest to twój biznes, rozpoczynasz swój biznes fotograficzny. Musisz wiedzieć, w którym momencie za- zatrzymać tą kulę i z, z tej metki, z tej wizytóweczki fotografa, który bierze wszystkie zlecenia, czy wyglądałoby na wszystkie, tak? Pamiętaj, dla ciebie, ty działałeś przed chwilą wybiórczo, robiłeś coś bezpłatnie, widziałeś, aha, ten projekt przyda mi się do tego, ten projekt przyda mi się do tego, w tym projekcie poznam tych ludzi, w tym projekcie nauczę się błyskać, w tym projekcie nauczę się podejścia biznesowego, w tym projekcie nauczę się yy, jak yy, operować tym, tym obiektywem, tym światłem, tym, tym aparatem, jak operować w takich warunkach. A teraz już wiem, teraz dokładnie wiem, to jest coś, co chcę robić i ten projekt wyceniam na tyle i tyle. I nie bój się powiedzieć, że obawiam się, że nie jestem w stanie zrobić tego bezpłatnie, aczkolwiek moje wynagrodzenie myślę, że będzie w tej, w tej kwocie lub też w tym i w tym, tak? Niekoniecznie musisz mieć coś zapłacone, ale pamiętaj, nie pracuj bezpłatnie. Punkt numer trzy. Znaj swoją wartość. I teraz o co tutaj chodzi? Mówimy o wartości pieniężnej. Przed chwilą oczywiście mówiłem, pracuj bezpłatnie, nie pracuj bezpłatnie, następnie znaj swoją wartość. Musisz wiedzieć, że biznes, który właśnie rozpoczynasz, czy biznes, który właśnie rozpocząłeś, jest biznesem, który ma przynieść dodatni wynik ekonomiczny, czyli po prostu ma przynieść tobie pieniążki, więc yy, musisz wiedzieć, że yy, okej, rozpoczynasz, bardzo fajnie zrobić coś za yy, jakąś kwotę, tak? I nie podchodź do tego w taki sposób, że ej, przecież pięćdziesiąt złotych, sto złotych, pięćdziesiąt funtów, sto funtów, sto dolarów jest lepsze niż nic. Mm-mm, nie. Przychodzi do ciebie klient i mówi, yy, że chciałbym, mamy ten, mamy ten projekt i mamy na niego pięćdziesiąt funtów. Jeżeli jesteś w stanie, chcesz robić za takie pieniążki, chcesz fotografować za takie pieniążki i, i wyceniasz twój dzień, pół dnia, godzinę na tyle, bardzo dobrze, ale znaj swoją wartość. Jeżeli nie wyceniasz na tyle, jeżeli wyceniłeś na wcześniej, a teraz, ponieważ boisz się, że klient od ciebie ucieknie, Nie bierz tego, tak? Bo tu nie o to chodzi. Klient nie ucieknie od ciebie, bo powiesz mu, że cena jest taka i taka. On już do ciebie przyszedł, on zainteresował się twoim usługą, zainteresował się twoją osobą i w jaki, z jakiegoś powodu zadzwonił do twoich drzwi, zadzwonił do twojego telefonu lub też zostawił wiadomość w twojej skrzynce mailowej, czy tam na Instagramie. Mm, więc yy, dlaczego to zrobił? Bo mu się coś podobało, więc przyciągnęło go to, a i nagle zobaczył, że i, i wysłał tobie cenę. Więc ty odpowiadasz, moja stawka wynosi tyle i tyle. O ile ten projekt ci się podoba i chcesz go zrobić, widzisz, ile on chce zapłacić na samym początku, może to jest jego cena startowa, więc, yy, więc zaproponuj. Jestem w stanie zrobić to dla ciebie yy, za tyle, oferuję ci taką zniżkę, ale wybadaj rynek. Yy, wybadaj, jaka jest wartość yy, tego czasu, jakiego czasu, yy, jaka jest wartość tego przedsięwzięcia przede wszystkim dla ciebie. I generalnie znaj swoją wartość. Kolejną rzeczą jest zainwestuj w siebie. Zainwestuj w siebie, jeśli chodzi o sprzęt, jeśli chodzi o umiejętności, jeśli chodzi o swój własny rozwój. Nie bój się, yy, tak jak wcześniej powiedziałem, robić projektów bezpłatnie właśnie, żeby zainwestować w siebie, ale również i yy, patrz, yy, zbuduj plan, yy, zobacz, co powinieneś zrobić po kolei, yy, co powinieneś zrobić, w jaki sposób yy, yy, układać plan biznesowy lub też w jaki sposób układać cele, czy też kroki, ażeby, ażeby móc wyciągnąć jak najwięcej dla siebie. Pamiętaj, jak najwięcej zainwestujesz w siebie, to zaprocentuje w późniejszym czasie, czy w późniejszym, bliższym, aczkolwiek to zaprocentuje w twoich umiejętnościach, a więc zobacz, co możesz zrobić, na przykład oglądając ten film, ale również i ca- jest cała masa wiedzy, jest cała masa tajemnej wiedzy w internecie, której nie było. Codziennie dochodzą filmy, jest cała masa rzeczy niepotrzebnych, ale działając wybiórczo, patrząc na to, co ci się podoba, kto ci się podoba, yy, rzeczy, które ten ktoś robi, tworzy i yy, one tobie odpowiadają, yy, wyjdź do tego kogoś, yy, zapukaj do drzwi yy, i zobacz, yy, czy ten ktoś zaoferuje ci yy, pomoc. Yy, Pomoc może być różnego rodzaju, może wziąć cię pod skrzydła swoje, może zaoferować ci pracę w postaci drugiego fotografa. Odsyłam do filmu o drugich fotografach czy trzeciego fotografa. Wtedy zobaczysz, co tam robić i to będzie zlecenie płatne. E, tak? E, zobaczysz, co się robi, gdzie się robi, e, w jaki sposób się e, robi e, taki projekt, taki projekt. Jeśli chodzi o fotografię ślubną, fotografię wnętrz, fotografię e, portretową, headshoty, fotografię komercyjną. Zobaczysz, jak wygląda cały plan. To jest wiedza bezcenna tak naprawdę, której, mm, którą po, po, po pozyskanie jest, której pozyskanie jest dosyć drogie, stosunkowo drogie, a z drugiej strony może być tak naprawdę bardzo, bardzo unikatowe. Kolejna rzecz, nie bądź nieśmiały. Rozpoczynanie biznesu fotografii nie musi być procesem nieśmiałym. To się łączy z, z, z tym, co powiedziałem dosłownie przed chwilą. Zapukaj do drzwi, zapukaj do klientów, jak i również do tych, którzy mogą się czegoś nauczyć. Wyślij maila, zapukaj, zadzwoń, zobacz, potrzebowali fotografa, zobacz na profile społecznościowe firm, które Cię interesują, albo firm, firm z biznesów, które chciałbyś robić, czyli chciałbyś robić zdjęcia, headshoty, widzisz dużą firmę w Twoim mieście, widzisz, że mają bardzo słabe zdjęcia, zaproponuj im zdjęcia, zaproponuj, to się wiąże dobrze z, z, z punktem numer jeden, zaproponuj im bezpłatnie, będziesz w stanie zrobić to yy, i mieć portfolio, zaproponuj im płatnie, będziesz w stanie zarobić pierwsze, pierwsze zlecenie, pierwsze pieniążki i pozyskać bardzo dobry kontakt. Yy, z, z tym poprzednim punktem to pozwoli ci rozwinąć się w danym kierunku, pozyskać klientów, pozyskać rekomendacje, ponieważ ten klient zadowolony będzie cię rekomendował dalej, aczkolwiek, a równie, również i ten klient zadowolony, on będzie miał w przyszłości jakieś zlecenia. Zobaczy, że ej, teraz mam takie headshoty, a przed chwilą miałem takie byle jakie. Ten fotograf był fantastyczny, przyszedł do nas z takim fajnym pomysłem, a ten poprzedni mm, nie bardzo, a więc nie bądź nieśmiały. Zapukaj do drzwi, tylko wtedy, kiedy do nich zapukasz, mogą zostać otwarte. Tak? Nikt ich nie otworzy, jeżeli do nich nie zapukasz, nie zadzwonisz, niekoniecznie musisz się przebijać. Wystarczy, że możesz również i włożyć wizytóweczkę czy ofertę, czy włożyć swoją osobę pod drzwi, tak? Czyli szparą pokazać, ej, jestem, jak będziecie mnie potrzebować, będę tutaj, zobaczymy. Pójdźcie na targi branżowe, targi branżowe nieruchomości, rozdajcie wizytówki, pokażcie się, ej, jestem fotografem. Nie mówcie, jak będziesz mnie potrzebował, to, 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 to zapukaj i zadzwoń.
Nie. Tu chodzi o to, żeby być niesprzedażowym. Ja o tym będę mówił później. Właśnie jestem w trakcie tworzenia kursu, ale o tym będzie osobny film. Osobny film o tym, o całym kursie, o fotografii, fotografii ślubnej, ale o podejściu bardzo, bardzo niesprzedażowym. A więc yy, nie bądź nieśmiały w rozpoczynaniu swojego biznesu. Niekoniecznie musisz o tym o nim mówić, bądź po prostu sobą. Otwórz się na drzwi, otwórz się na y, nowe osoby, otwórz się na networking, yy, bądź yy, będąc w tej swojej nieśmiałości, bądź po prostu daj się zobaczyć. Kolejny punkt. To, co yy, tygrysy lubią najbardziej. Sprzęt nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Oczywiście niektóry sprzęt ma pewne ograniczenia. Yy, ja będę fotografował tylko pełną klatką, ponieważ robię dużo zdjęć w ciemnych warunkach. Aczkolwiek wesela rozpocząłem yy, sprzętem niepełnoklatkowym i nie było z tym absolutnie żadnego problemu. Yy, Więc mając sprzęt, staraj się go wycisnąć z niego jak najbardziej, a nie myśl, myśląc, że nie jestem w stanie rozpocząć tego biznesu, ponieważ muszę kupić trzy aparaty yy, i musi to być Canon R pięć, Canon R sześć i Canon R trzy, czyli potrzebuję yy, pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych czy dwadzieścia pięć tysięcy funtów i nie jestem w stanie rozpocząć biznesu. Jesteś w stanie rozpocząć biznes z tym, co masz. Jesteś tutaj, ponieważ masz aparat, jesteś zainteresowany i robisz zdjęcia, a więc yy, pamiętaj, sprzęt nie ma znaczenia, jeżeli umiesz go obsługiwać, jeżeli masz yy, szkła, które pozwolą ci zrobić dane zlecenie, to po prostu je wykonaj. Wykonaj je jak najlepiej będziesz yy, umiał, wykonaj. Dodaj jak najlepsze światło, jeżeli potrzeba, przesuń ludzi, tak jak ja teraz siedzę przy oknie, tak ludzi byś przesunął do okna, a nie w tamtą stronę. Doradź im dobre słowo, dobra porada, yy, pokazanie, że jesteś profesjonalistą, yy, próby, eksperymentuj w tą stronę, w tą stronę, ale nie myśl, że jakbym miał lepszy sprzęt, to mógłbym zrobić pod światło, to mógłbym zrobić w ciemnicy, to mógłbym zrobić tu. Jeżeli nie masz sprzętu, który ci to umożliwi, zrób zdjęcia w lepszym świetle. Zaprowadź klienta, powiedz mu, zróbmy o tej godzinie, nie o tej. Panie prezesie, zróbmy headshoty u pana w biurze o godzinie czternastej, będzie fajne zachmurzone niebo, albo ma pan fajną blendę na oknie, zasłońmy, będzie miękkie światło i wtedy zrobimy super zdjęcia. Nie mów mu, że nie masz lampy i musimy zrobić o tej godzinie. Nie. Powiedz mu, że zrobimy to w naturalnym świetle, w twoim biurze i będziesz miał fantastyczne zdjęcia. Pokaż mu. Przyjdź, zaproponuj, powiedz, że czy możesz przyjść na, przyjść na, zobaczyć rekonesans danego miejsca, zobaczyć, jak wygląda o tej godzinie, której on chce robić, pokazać mu, zrób se selfiacza, poka- zobacz na, na, na telefonie i ym, I zobacz sam, sam się upewnij, sam przekonaj samego siebie, że sprzęt nie ma tak naprawdę wielkiego znaczenia. Kolejną rzeczą, temat też kontrowersyjny, nie ma żadnych zasad co do cen. To ty dyktujesz cenę, a rynek ją weryfikuje. Jeżeli chcesz zrobić headshoty całej firmie za sto złotych, to je zrób. E, tak? To ty potrzebujesz te sto złotych, albo to ty potrzebujesz to zlecenie, to ty potrzebujesz wiedzieć, e, jak je robić, to ty potrzebujesz się tego nauczyć, to ty potrzebujesz mieć je w swoim portfolio lub też chcesz zdobyć tego klienta, żeby cię rekomendował dalej, czy też brał cię do innych ym, projektów. To ty dyktujesz twoją cenę, a rynek ją weryfikuje. Jeżeli e, wystawisz headshoty czy zrobienie fotografii ślubnej, pełnego dnia ślubu i wesela za dziesięć tysięcy złotych, za trzy tysiące funtów, dwa tysiące funtów, to rynek zweryfikuje to, to twoi znajomi fotografowie zweryfikują, zobaczą, powiedzą ci, doradzą lub też e, powiedzą, że e, rekomendują cię i ty zobaczysz, nie będzie odzewu. E, panna młoda ci powie, jest to za drogie, dasz jej dyskount, dasz jej jakąś zniżkę, rabat. E, jeżeli oczywiście chcesz, to ty dyktujesz ceny twojego biznesu, a nie, a nie inni fotografowie, a nie zasady, które są przecież cały dzień powinien kosztować tyle, pół dnia tyle, godzina tyle. Mm-mm. To ty dyktujesz te ceny. Znam fotografów, którzy biorą bardzo mało, znam fotografów, którzy biorą bardzo dużo. Niektórzy mówią, ej, ty jesteś głupi, bierzesz tak mało. Niektórzy mówią, ej, jesteś głupi, bierzesz, bierzesz tak dużo, nie będziesz miał klientów. Klient jest i na to, i na to. I na y, średnią wartość, i na średnią wyższą, średnią niższą. To ty dyktujesz ceny, nie ma żadnych zasad co do cen. Kolejną rzeczą, znowu kontrowersyjną, jest naucz się mówić nie. Naucz się mówić yy, nie dziękuję, naucz się mówić nie jestem w stanie wziąć udziału w tym projekcie, naucz się mówić yy, nie, to nie jest projekt dla mnie lub też mm, nie chciałbym uzyskać wyższą cenę, czyli powiedzieć nie, panie prezesie, panie kolego, kolego yy, w rodzinie, nie, nie jestem w stanie. Czy, czy przyjdziesz na mój ślub? Przynieś ze sobą aparat. Ty powiesz, no bardzo chętnie przyjdę na twój ślub, ale yy, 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 chciałbym się dobrze bawić, chciałbym yy, uczestniczyć w tym ślubie, a nie robić zdjęcia. Chciałbym yy, zrobić, yy, przyjdź na moje urodziny i przynieś aparat. Przyjdź na moje, yy, przepraszam, yy, przyjdź na yy, ten pokaz, ale, ale przynieś aparat, albo czy możesz zrobić tutaj kilka zdjęć, lub też czy możesz zrobić yy, w tym miejscu zdjęcia, a my ci damy kupony do Tesco. Naucz się mówić nie. I o ile chcesz te kupony do Tesco, nie ma problemu, ale naucz się mówić nie, naucz się mówić nie do danych projektów, jeżeli coś cię nie interesuje, jeżeli coś nie jest dla ciebie, boisz się, że ten klient powie, Znowu nie zaproponuję ci więcej. Mm-mm. Mówisz mu, jestem, e, e, to jest moja ekspertyza, ja robię headshoty, e, zdjęcia wnętrz, polecę kolegę albo przyprowadzę kolegę, który, albo zrobię to z kolegą, czy też, czy też podzlecę to, e, ale e, lub też ym, po prostu nie, e, to nie jest moja ekspertyza, nie jestem w stanie nikogo polecić, ponieważ polecenie również jest, e, wiąże się z pewną odpowiedzialnością, więc naucz się mówić nie. Jeżeli projekt ci nie interesuje, jeżeli to nie jest dla ciebie, jeżeli wiesz, że nie chcesz tego zrobić, nie potrzebujesz, nie zrobisz tego dobrze, boisz się tego, boisz się, to raczej bym nie mówił nie, raczej bym ryzykował, tylko bym podszedł do, do tego z punktu, o którym mówiłem dwa punkty temu, tak? Zrobił rekonesans, zrobił eksperymentowo, przesunął, więcej czasu bym poświęcił, ale naucz się mówić nie, jeżeli tak czujesz, jeżeli chcesz powiedzieć nie, po prostu powiedz nie, dziękuję. Kolejną rzeczą, bardzo pomijaną przez fotografów, fotografowie myślą, że e, źródłem dochodu jest robienie zdjęć. Nic bardziej mylnego. Ostatnie dwa trzy lata pokazały, że należy mieć więcej niż jeden, dwa, trzy, pięć strumieniów źródeł dochodu. Ehm, Jako fotograf możesz również kręcić filmy, krótkie, dłuższe, możesz kręcić filmy. Jako fotograf również możesz robić zdjęcia, sprzedawać je do gazet, do magazynów, możesz również robić wydruki, sprzedawać je do, sprzedawać je na swojej stronie, możesz stworzyć galerię, możesz robić kalendarze sezonowe, możesz robić yy, innego rodzaju zdjęcia, możesz robić szybkie wydruki, możesz robić zdjęcia na imprezie i drukować je od razu, możesz tworzyć presety, sprzedawać je dla innych yy, fotografów, a więc stwórz plan, co możesz zrobić, yy, jakie produkty możesz sprzedawać jako fotograf, jak możesz wykorzystać swój, yy, swój sprzęt do zrobienia, do, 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 do stworzenia większej ilości strumieniów przychodów. Możesz robić, to jest mój aparat, którym robię filmy ślubne. I co teraz robię? Nagrywam film w domu, w pokoju mojej córki. E, nagrywam również na nim kurs, nagrywam również na nim e, filmy komercyjne, Instastory dla klientów, e, Instastory na wycieczce, e, fotografię podróżniczą. E, tego jest dużo tak naprawdę. Wpisz, wygoogluj i od tego zacznij. Co może zrobić fotograf, jak sprzedawać swoją fotografię, gdzie sprzedawać zdjęcia. Są również różne stokowe serwisy, gdzie możesz zdjęcia sprzedawać. Możesz robić różnego innego rodzaju fotografie, gdzie będzie ok, sprowadzamy się do fotografii, ale pamiętaj, że robiąc zdjęcia ślubne, umiesz zrobić zdjęcia detali, zdjęcia krajobrazu, zdjęcia wnętrz. Robić, robiąc zdjęcia portretowe, umiesz zrobić headshoty, umiesz zrobić zdjęcia rodzinne. Nie zamykaj się do swojego jednego garnuszka, do swojego jednego kąta szufladki i tam siedzisz i czekasz, jeżeli coś się wydarzyło, jesteś zamknięty, czy jesteś zablokowany, czy nie masz zleceń, jest inny czas w roku i sezon ci ostatnio nie poszedł, albo sezon był po prostu słabszy, coś się wydarzyło w twoim życiu, odpukać, masz tą poduszkę, że wiesz, co możesz zrobić, gdzie możesz jakby te, te macki wyciągnąć, zrobić, pociągnąć, tak? Pomyśl o wideo, jeżeli jesteś fotografem, pomyśl o wideo. To również będzie w kursie, <laughs> także zapraszam, ale o tym będzie inne wideo. Będzie tam o tym, w jaki sposób robić foto i wideo też, także zapraszam. Ostatnia rzecz, ostatnia rzecz to jest taka, nie skupiaj się tylko na social media. Pamiętajcie, strona internetowa jest twoją stroną. Profil na social media nie jest twoim profilem. Jest profilem osadzonym na czyimś serwisie. Profil na Facebooku jest profilem Facebooka. Facebook stwierdzi, że dzisiaj nie chce cię wyświetlać, nie będzie cię wyświetlać. Jeżeli Facebook się zawinie, twój profil się zawinie. Jeżeli masz stamtąd klientów, tych klientów nie będzie. Jeżeli masz profil na Instagramie, dokładnie to samo, tak? Twój profil, twoja strona internetowa jest twoją stroną internetową, twoją wizytówką. Nie skupiaj się tylko na social media. Strona internetowa jest bardzo ważna, ale nie skupiaj się tylko na social media. Wyobraź sobie, że jedno social media przestanie nagle działać i co się stanie? Stanie się to, że będziesz po prostu wyłączony z biznesu, a więc social media, ok, są fantastyczne, są bardzo dobre, mają swoje góra-dół, jak linia trendu, tak? Widzimy, co się dzieje z Instagramem, działa bardzo słabo, widzimy, co się dzieje z tym, z tamtym i znowu, ok, ja rozumiem, działa dla ciebie Instagram fantastycznie, ale pomyśl o tym, że jeżeli coś się wydarzy, przestanie działać, to będzie wszystko wyłączone, a jeżeli masz em, więcej tych źródełek, tak, to się troszeczkę łączy z poprzednim punktem, ale chodzi mi, chodzi mi o to, żeby się nie skupiać tylko na social media, że social media są takie ważne, że muszę codziennie publikować, że muszę yy, je pielęgnować i nic innego nie jest ważniejsze. Mm-mm. Nie podchodź w ten sposób. Ja podchodziłem w ten sposób, zaniedbywałem niektóre rzeczy i tak jak powiedziałem wcześniej, później musiałem wyważać te drzwi, które mogły być leciutko uchylone wcześniej lub też odblokowane a, i mogą czekać na ciebie jako kolejna, kolejna rzecz, yy, możliwość pozyskiwania klientów. A więc to były te dziesięć rzeczy, które moim zdaniem, jakbym wiedział, jakbym znał i miał pojęcie dwanaście trzynaście lat temu, zupełnie inaczej podszedłbym do rozpoczynania biznesu. Nie rzucałbym się tak na sprzęt, nie rzucałbym się tak na robienie za darmo przez yy, długi okres czasu, nie rzucałbym się tak na to, na tamto.
Pro, pro, promowałbym siebie w inny sposób, promowałbym tę swoją działalność, swoją osobę, yy, pozyskiwałbym klientów, networking w zupełnie inny sposób. Z tym Was zostawiam. Uważam, że tu jest cała masa rzeczy do przemyśleń, do dyskusji i do wyciągnięcia wniosków. Na razie, cześć.